Witam wszystkich bardzo serdecznie, Wróżka Astylla się kłania. Dzisiaj horoskop na następny tydzień, czyli od 7 sierpnia do 14 sierpnia dla wszystkich znaków zodiaku. Przypominam wszystkim, że możecie zadać jedno darmowe pytanie tylko raz pod filmikiem lub na mojego maila. Piszcie, tak się zastanówcie trochę nad tym pytaniem, żeby miało jakoś tak ręce i nogi, tak? Bo niektórzy takie dziwne pytania mi zadają, na przykład czy mężczyzna tam, o którym myślę, mnie kocha. To trochę takie, no wiecie, takie dziwne pytania, trochę dziecinne. Ale no wiem, że niektórzy naprawdę mają dużo problemów różnych życiowych, poważnych, także zadawajcie takie pytania. Będziemy szukać odpowiedzi na nie. Jak ktoś chce, to właśnie może na mojego maila, którego znajdzie na mojej stronie www.astylla.pl napisać swoje pytanie, imię i datę urodzenia. Nie zapominajcie o tym. Zaczynamy teraz od baranka. Co go czeka w następnym tygodniu? Dziesiątka monet, czyli wiadomo, bogactwo, luksus, kupowanie domu, kupowanie mieszkania, sprzedawanie czegoś. Możecie sprzedać na przykład nieruchomość albo działkę. To jest właśnie liczenie jakichś pieniędzy, luksus taki naprawdę, jak na przykład no, jedziemy sobie na luksusowe wakacje, także niektóre baranki może pojadą właśnie na luksusowe wakacje albo jakieś niespodziewane pieniądze. Możecie też grać w różne gry liczbowe, może któryś baranek wygra jakąś większą sumkę. No niektóre barany właśnie te, które osiągnęły już szczyt swoich możliwości, mogą teraz właśnie podzielić się z innymi, tak? Bo będziecie mieli nadmiar tych pieniędzy. No i zacząć jakąś inną drogę, na przykład inwestycji. Tu chodzi o jakieś inwestycje, no na przykład coś tam sprzedacie, no to coś nowego kupicie, albo jakiś projekt Wam po prostu wyszedł, za który dostaliście dużo tych pieniążków. No i możecie zacząć następny, tak? Co do chorób, to jest najczęściej prywatne leczenie, płatne kuracje, kliniki, tak? Czyli coś takiego, wszystko za pieniądze. Dobrze, czyli u baranków będzie super. Teraz sprawdzimy byka. I co tam u byka?
Cesarzowa. Cesarzowa to jest też karta dostatku, luksusu. Cesarzowa to matka, tak? Matka, żona i kochanka, jak to się mówi. Możecie teraz też, jak to się mówi, zajść w ciążę, urodzić dzieci, zostać właśnie tymi mamusiami, żonami, czyli jakieś śluby się szykują. Jak wakacje to też bardzo fajne, udane wakacje, gdzieś w fajnym, luksusowym miejscu. Piękna, zmysłowa miłość, głębokie spełnienie. Co jeszcze? Małżeństwo, no małżeństwo, no to tak wiadomo, tak? Spokój, wygoda, obfitości, dostatki, to wszystko właśnie w tym tygodniu dla naszych byczków. A co do zdrowia, no to jak mówiłam, tak, przede wszystkim tu jest płodność, czyli trzeba uważać, jak ktoś nie chce mieć dzieci, a jak ktoś chce, to nie trzeba, bo rzeczywiście ta ciąża tutaj jest widoczna nawet na tej karcie. Kobietka trzyma dziecko. Dobrze, czyli następny znak, bliźnięta. Mam nadzieję, że też taka fajna dla Was karta wypadnie. Ale co tam u naszych bliźniaków? Karta maga, czyli też takie ruszenie do przodu. No będziecie mogli coś w tym tygodniu, jakieś sprawy, które tam się ciągły, to też pozakańczać i zacząć już coś nowego. Nowa praca, nowy biznes, możecie otwierać firmy, rozwijać swoje talenty. No mag tutaj naprawdę to jest taka siła i potęga też i umysłu, i kreatywności. Te, które pracują w jakichś dużych firmach, no w tym tygodniu możecie zająć właśnie tą pozycję lidera, tak, czyli gdzieś tam zostaniecie nagrodzeni, wywyższeni w tej pracy. Zdobędziecie różne licencje, pozwolenia. O to właśnie, co żeście się starali. No właśnie, na przykład jak ktoś może też prawo jazdy w tym tygodniu zdać z Was, bo rzeczywiście będziecie mieli taki dobry tydzień. Co jeszcze? No co do chorób, no to wiadomo, tutaj trzeba uważać na gardło, tak? No takie rzeczy właśnie związane z gardłem, zatoki, gardło tutaj może bardziej, żeby się nie przeziębić, żeby tam wiadomo, ale czy teraz można się przeziębić w takie upały? Dobra, następny znak.
Rak, czyli co tam u naszego raczka w tym tygodniu? Wieża, tak, ale wieża to też nie oznacza nie wiadomo czego. Jak mówię zawsze, że nieraz właśnie trzeba coś zburzyć, żeby coś nowego wybudować. No ale na pewno nagłe jakieś nagłe rzeczy, które mogą Wam spaść na głowę, nieprzewidziane sytuacje. No na przykład samochód może Wam się zepsuć, to też nieprzewidziana sytuacja właśnie w drodze. Co jeszcze? Niektóre z Was muszą uważać na przykład na tornada na przykład, albo jakieś zniszczenia, czyli no ostatnio przez Polskę przeszły takie właśnie rzeczy, ale tu się nie ma co śmiać, bo też niektórzy z Was na przykład mogą mieć jakieś tam powiedzmy uprawy i tutaj też może coś się nieoczekiwanego, złego stać, ale tu chodzi też o tą pogodę, tak? Co jeszcze? No to taka utrata trochę bezpieczeństwa. Czasem spalony most to najlepszy w życiu start, tak? Czyli musicie jednak coś od nowa rozpocząć. Często też to jest rozwód, rozstanie. Takie właśnie rzeczy, które nie chcemy, żeby się wydarzyły, ale się muszą wydarzyć, ale nieraz dla naszego właśnie dobra. Tak samo z chorobami, no to uważajcie na pewno na jakieś nagłe wypadki czy złamania. No i przede wszystkim na kręgosłup. Następny znak, lew. Oj, lew coś nam rozrabia. Zobaczymy, co tam u naszego lwa. W tym tygodniu u lwa troszkę taki smutny tydzień, tak? Smutny. No jest tutaj takie żale, wylewanie jakichś właśnie łez, smutek, coś was będzie gryzło, coś was będzie gnębiło, albo ktoś, tak? Bo nieraz ta trzecia osoba gdzieś tam jest, która też nas w jakiś sposób rani i krzywdzi. I niestety trochę u was też łez się poleje. W stałych związkach właśnie jakiś przełom, tak? Pierwsze jakieś takie stałych, no takich, które na przykład młode małżeństwa już są, albo na przykład pary, które są rok czy dwa, jakieś takie poważne zgrzyty mogą wystąpić, wątpliwości i rozczarowanie w związku, tak.
Co ta piątka tu? Też nałogi. Uważajcie na nałogi, bo niestety to jest też nadużywanie na przykład alkoholu, tak? Bo widać tutaj te kielichy i ta pani oczywiście się trzyma za głowę, tak? Czyli uważajcie na tego kaca. <laughs> Co tu jeszcze dla Was? No straty, straty, żałoby, no takie niestety dziwne, trudne czasy, ale to tylko będzie trwało kilka dni, więc się nie załamujcie. W chorobach właśnie takie wylew może być, albo pęknięcie wrzodu, jakieś przerwane naczynia, błony. Tutaj właśnie na to uważajcie. Następny znak Panna. Co tam u Panny słychać będzie? I Panna Asmonet. Asmonet, czyli początek, tak? Początek wszystkiego, co, jak to się mówi, co jest dobre, bo na przykład nowa praca, ale też nowa, ale też dobrze płatna, która może nas jakoś zadowolić, nowe projekty, nowy związek, co jeszcze? Pierścionek zaręczynowy, właśnie jakieś takie świętowanie we dwójkę. W miłości zapowiedź trwałego, szczęśliwego związku, związek z perspektywami, tak? Czyli doskonała ta wróżba miłosna, można powiedzieć. Ogólnie bardzo dobry, bardzo dobry tydzień na wszystko. Możecie też rozpocząć właśnie własną działalność handlową, tak samo jak przy magu, bo to jest też tak troszkę podobnie. Dobre inwestycje, podwyżka w pracy, właśnie tak jak mówiłam, nowa praca, prezent, nagrody, konkretne takie korzyści, które będzie widać. W chorobach bardzo dobra kondycja, pozytywne rokowania, jeśli ktoś tam ma coś, jakieś badania do zrobienia, zdrowie, pozytywne wyniki. No i tak samo zarodek, dziecko, tak? Czyli też może oznaczać ciążę. Następny nasz znaczek to będzie waga. I co tam u naszej wagi? Zobaczymy. Dwójka mieczy u naszej wagi, czyli taki trochę impas, tak? Zastanawianie się, jakaś pułapka, jak z tego wyjść, tak? Czyli taki problem troszkę nie do rozwiązania jeszcze w tym tygodniu. Będziecie musieli to po prostu przemyśleć, jak wyjść z jakiejś sytuacji, w którą może nieświadomie żeście weszli albo świadomie.
No jak się zakończy ta walka między sercem a rozumem, no to jeszcze, jak to się mówi, tego nikt nie wie. No i to jest taka chybotliwa sytuacja i chybotliwy cały tydzień dla wagi. I w miłości, i w pracy, i w finansach, czyli to wszystko tak jakby się pokrywa, że jednak będziecie musieli na spokojnie jakby przeczekać ten tydzień, przemyśleć wiele spraw i może nawet dojść do tej równowagi. W chorobach to jest problem z górnymi drogami oddechowymi, z płucami, z oskrzelami, z zatokami, tak? I także zaniki pamięci, no niestety takie Was czekają dziwne choroby, ale miejmy nadzieję, że nie. Teraz Skorpion. I co u Skorpiona słychać będzie w tym przyszłym tygodniu? Oj, Skorpion jakaś bida. Z nędzą się przypląta do Skorpiona. Tutaj chodzi nie tylko o straty finansowe, ale najbardziej o straty finansowe, czyli uważajcie też, żeby gdzieś tam źle nie zainwestować, czy komuś nie pożyczyć. Nie bierzcie w tym tygodniu kredytów, bo to też jest zawsze karta ostrzegająca. Ale oprócz tego straty emocjonalne, straty w rodzinie, straty przyjaciół. Każdy może jakąś tam stratę, wiadomo, ten skorpion gdzieś tam odczuć. Bo niestety ta piątka monet to jest taka właśnie zawsze bida z nędzą, jak to się mówi. I niestety tutaj uważajcie na finanse. W uczuciach to jest też taki chłód uczuciowy i żebractwo uczuciowe, tak? Jedna osoba tak jakby żebra o uczucia drugiej. To też wcale nie jest, jak to się mówi, dobre. Często oznacza też zdrady, ograniczenia, takie wszystko też trudne w takich relacjach międzyludzkich, właśnie wyzwiska, poniżanie, taki brak litości. I tutaj trwa walka między tymi dwoma stronami, tak? Widać w tej karcie, że niestety agresja i nie będzie, jak to się mówi, wygranych, tylko przegrani. W chorobach utrata zdrowia, czyli no uważajcie na to zdrowie, pogarszanie stanu zdrowia, zła dieta i wyniszczenie organizmu, czyli same takie dziwne choróbska. Następny znak Strzelec. Co tam u strzelca? Miejmy nadzieję, że teraz będzie jakaś pozytywna karta. Jest as buław. To też różnego rodzaju początki. Bardzo będziecie pomysłowe i kreatywne na pewno w tym tygodniu. I takie bardzo energetyczne, bo widać tą siłę i tą energię. No cóż, miłości to początek wielkiego zauroczenia, pożądania i namiętności. Co jeszcze? No takie od pierwszego wejrzenia też uczucie, ta miłość od pierwszego wejrzenia. I życiowe siły twórcze. Tak samo własna działalność. Patrzcie, już trzy znaki, czyli Polacy muszą zaczynać jakąś własną działalność, tak? <laughs> Co jeszcze? Ktoś Was będzie pociągał fizycznie bardziej, bo będzie przystojny i seksowny niż na przykład umysłowo, tak? Bo no będziecie patrzeć tutaj na urodę innych i inni będą też patrzeć na Waszą urodę. Co do chorób, witalność, siła, zdrowie i płodność. Płodność też przede wszystkim. Dobrze. Czyli ten tydzień super, można powiedzieć, dla strzelców. A teraz koziorożec. Koziorożec. I patrzymy, co tam u naszego koziorożca wypadnie. Trójka kielichów, imprezy, zabawy, przyjaciele, tak. Bardzo fajny tydzień. Mogą być takie uroczystości jak śluby, chrzciny, urodziny. No wiadomo, będziecie zapraszani i też wy sami możecie coś urządzić, bo to są takie imprezki, jak to się mówi. W ogóle radosna i wesoła karta, czyli też radość, radość, młodość i szczęście, tak? W pracy na przykład wsparcie innych ludzi, dobra atmosfera. Co jeszcze? No tutaj, no wiadomo, że tam finansowo to tutaj nie jest ta karta nie wiadomo jaka, że tam, że po prostu coś tam więcej tych pieniędzy będzie, ale na pewno nie będzie problemów z pieniędzmi. To też w sumie dobra wiadomość. <laughs> Co jeszcze? Powrót do zdrowia, jeśli ktoś był chory, tak? Powrót do zdrowia. A na co trzeba w chorobach zwrócić tak bardziej? Piersi, narządy rodne kobiety i zajadanie stresu, czyli jak ktoś tam gdzieś się boi czegoś, no nieraz czy się stresuje, to je. No i tutaj uważajcie, żebyście za dużo nie jedli, żeby was brzuszki nie bolały. I to wszystko dla naszych Koziorożców i teraz wodnik. Jeszcze wodnik i rybki zostały. Czyli tak, jeszcze dla wodnika karta kapłanki. Jakieś tajemnice zostaną wyjaśnione na przykład. Czegoś się możecie ciekawego dowiedzieć w tym tygodniu. Co jeszcze? Troszkę takie właśnie rozwój duchowy, przemyślenia, bo ta kapłanka to jest jednak taka czarownica, wróżka, taka duchowa też osoba. Coś tam możecie się nauczyć, dokształcić w takich właśnie dziwnych zdolnościach ponadzmysłowych. W miłości takie tradycyjne, religijne małżeństwo, długoterminowy związek. Jeśli ktoś jest singlem, to dalej prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu zostanie singlem, bo to jest też taka karta troszkę samotnej kobiety. Oprócz tego co? No w zdrowiu to takie ukryte raczej choroby, które jakby jeszcze nie ujrzały światła dziennego. No i takie sprawy hormonalne. Na pewno będziecie mieli bardzo dobrą intuicję w tym tygodniu, także słuchajcie samych siebie, jak to się mówi, a nie kogoś. I teraz rybki. Co w tym tygodniu będzie u rybek? O, drzewo życia, czyli odkładamy tą kartę, bo to jest karta, która mówi, żeby raczej nie wróżyć. O, teraz następna karta, która też nie wróżę nią dla znaku zodiaku i ósemka buław, czyli jest tak. Trzy karty dla rybek aż. <laughs> Drzewo życia, które mówi nieraz, żeby już tej osobie nie wróżyć na przykład, bo i tak co ma być, to będzie, nic jej jakby nie uratuje. A druga to jest właśnie tutaj królowa buław. No wiadomo, to jest karta dworska, kobieta, blondynka o niebieskich oczach, tak? Bardzo, bardzo przedsiębiorcza, seksowna, czyli tutaj może się tyczyć to pań spod znaku właśnie rybek, że takie będą. I co? Będziecie przyciągać do siebie mężczyzn, bo widzimy tę ósemkę buław, czyli seksualność, tak? Coś takiego niespodziewanego, szybkiego, krótkiego, czyli też to mogą być tylko romanse, krótkie znajomości, krótkie miłości, także też tutaj uważajcie, bo wiecie, jak to się może nieraz skończyć. Ale cóż, czas na działanie i uniesienie jest teraz w tym tygodniu dla Was.
Dlatego nie będziecie się raczej tutaj kierować rozumem. W karierze to jest szybka kariera, szybki sukces, wybicie się, duże jakby tempo pracy też, wiele wyzwań. W podróżach to podróż właśnie samolotem, szybko dotrzesz do wielu miejsc, dużo fajnych podróży. No i przede wszystkim też bezpieczna podróż, to też się liczy. Nieopanowana namiętność, szybki seks, czyli uważajcie, tak? W chorobach szybka reakcja na leczenie. Pocenie się, gorączki. No takie, wiecie, troszkę przeziębienia, czyli uważajcie. No i cóż, to wszystko na dzisiaj. Wchódźcie na moją stronę www.astylla.pl. Wróżę przez telefon, przez Skype'a, mailowo. Także wchódźcie, nie krępujcie się. I przypominam to jedno, jedno darmowe pytanie pod filmikiem czy na maila piszcie. I nie zapominajcie o swoim imieniu, dacie urodzenia oraz pytaniu, tak? Bo niektórzy zapominają. Do zobaczenia. Trzymajcie się, moi kochani. Pa, pa!